Witajcie, ja jestem Dawid i to jest kolejny dzień na moim kanale i dzisiaj będę wam odpowiadać na pytania. Wiem, to jest 16 luty 2021, a nie było odcinka chyba przez bardzo długo, ale może będę więcej nagrywał. Nieważne. Teraz będę odpowiadał na pytania. Czy znasz Euro Truck Simulator 2? Jak tak, to jaka jest twoja ulubiona ciężarówka? Nie wiem, ale wiem, może, ale sprawdzę. Jednak nie znam. Dzięki za komentarz. Teraz ile masz lat? Nie powiem. Drugie. Kiedy pogadanki z widzami? No, najprawdopodobniej pogadanki z widzami może będzie, gdy będzie wiosna, a może w wakacje. Lubisz masło? Tak. Dzięki za komentarz i na czas na kolejne pytanie. Jaki masz komputer? No. Ja mam komputer chyba AS. Oj. I kim jesteś? Człowiekiem. Dzięki za komentarz i czas na kolejne pytanie. Co lubisz nagrywać? No, ja bardzo lubię nagrywać Minecraft, Roblox, Doki Doki i coś jeszcze. Drugie. Jaki jest twój ulubiony samochód? Nie wiem. Pies? Aha, okej. A YouTube. YouTube to oczywiście Roxembe i Luferek. I piszę na komentarzu chyba Luferka, że mam problem z pisaniem komentarzy. O co chodzi? Piszę sobie komentarz, a nie wyświetla się. A nie wyświetla mi komentarz mój. Twój cel. No i oto jest najlepsze pytanie, ponieważ mój cel to jest zdobycie 150 subów albo więcej. Więc jeśli damy radę, to będzie mi bardzo miło. Więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!